W tym materiale przedstawimy sobie pięć faktów o testosteronie, o których nie słyszałeś, ale zanim zaczniemy, zostaw suba i łapkę w górę, tymczasem lecimy z materiałem. Fakt pierwszy. Testosteron i decyzje ekonomiczne. Testosteron jest często łączony z agresją i konkurencyjnością, co w świecie finansów może się przełożyć na większą skłonność do ryzyka. Badanie przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu w Cambridge odkryło, że traderzy z wyższym poziomem testosteronu są skłonni podejmować ryzykowniejsze decyzje, które mogą prowadzić do większych zysków, ale także większych strat. Jak to działa? Testosteron może zwiększać naszą pewność siebie, co czasami prowadzi do ignorowania ryzyka. W środowisku takim jak giełda, gdzie decyzje trzeba podejmować szybko, a chciwość często przeplata się ze strachem, hormony mogą mieć decydujący wpływ na to, jakie decyzje podejmujemy. Wysoki poziom testosteronu może nasilać odczuwanie euforii w przypadku wygranej, co prowadzi do zwiększenia ryzyka w kolejnych decyzjach. Nie można jednak zapomnieć o drugiej stronie monety. Tak jak wysoki poziom testosteronu może prowadzić do odważnych, ale też nieprzemyślanych decyzji, tak jego niski poziom może powodować nadmierną ostrożność. To pokazuje, jak delikatna jest równowaga w świecie finansów i jak ważne jest, aby nasze hormony nie dyktowały nam zbyt impulsywnych działań. Fakt numer dwa. Testosteron wpływa na wybór partnera. Z biologicznego punktu widzenia testosteron może wpływać na nasze preferencje dotyczące wyglądu partnera. Wysoki poziom tego hormonu u mężczyzn może skłaniać ich do poszukiwania partnerek, które wykazują cechy świadczące o wysokiej płodności, takie jak młody wygląd, zdrowa skóra, symetria twarzy czy proporcjonalna budowa ciała. Nie jest to jednak takie jednoznaczne. Również kobiety w okresie owulacji, kiedy ich poziom estrogenu jest wysoki, a co za tym idzie wzrasta również poziom testosteronu, mogą preferować mężczyzn z bardziej męskimi cechami, takimi jak głęboki głos, muskularna budowa czy wyraziste rysy twarzy. To ewolucyjne programowanie ma na celu wybór partnera z genami, które zwiększa szanse na potomstwo na przetrwanie. Psychologiczny aspekt wpływu testosteronu na wybór partnera jest również fascynujący. Testosteron może wpływać na zachowania związane z dominacją i statusem społecznym, które są postrzegane jako atrakcyjne w kontekście zdobywania partnera. Mężczyźni z wyższym poziomem tego hormonu mogą być bardziej skłonni do rywalizacji, wykazywania inicjatywy i podejmowania ryzyka, co teoretycznie może zwiększać ich atrakcyjność w oczach potencjalnych partnerów. Fakt numer trzy. Testosteron a ojcostwo. Wiele badań wskazuje, że mężczyźni doświadczają istotnego spadku poziomu testosteronu po narodzinach dziecka. Dlaczego się tak dzieje? Przyjrzymy się temu zjawisku z kilku perspektyw. Biologicznie rzecz biorąc, spadek testosteronu u nowych ojców może sprzyjać rozwojowi zachowań opiekuńczych. Testosteron jest związany z agresją i rywalizacją, więc jego niższy poziom może sprzyjać większej czułości i lepszemu skupieniu się na potrzebach dziecka, zamiast na przykład na zewnętrznych wyzwaniach społecznych czy hierarchii. Ewolucyjnie obniżenie poziomu testosteronu może być mechanizmem, który promuje więź ojca z dzieckiem i całą rodziną. W przeszłości mężczyźni o wysokim poziomie testosteronu skłonni byli do ryzykownych zachowań i poszukiwania kolejnych partnerów seksualnych. Mogli mieć mniejszą szansę na przetrwanie swojego potomstwa, zatem ci, którzy doświadczali spadku testosteronu i byli bardziej zaangażowani w opiekę nad potomstwem, przekazywali swoje geny efektywniej i dalej. Spójrzmy na to z perspektywy psychologicznej. Większość ojców opisuje narodziny dziecka jako głęboko transformacyjne doświadczenie, Więc to nie tylko hormony, ale także nowe role społeczne, oczekiwania i emocjonalne więzi kształtują to, jak mężczyźni adaptują się do roli ojca. Niski poziom testosteronu może być częścią adaptacyjnego procesu, pomagając ojcom w rozwoju większej wrażliwości, empatii wobec swojego dziecka. Z socjologicznego punktu widzenia zmieniające się oczekiwania wobec mężczyzn jako opiekunów mogą również wpływać na poziom testosteronu. Współczesne społeczeństwo coraz bardziej docenia zaangażowanie ojców w wychowanie dzieci. Być może to nowoczesne podejście do rodzicielstwa, które promuje większą równowagę między rolami płci, również oddziałuje na fizjologię mężczyzn. Fakt numer cztery. Testosteron a empatia. Naukowcy zauważyli, że testosteron może obniżać zdolność do rozpoznania subtelnego wyrazu twarzy, co jest kluczowym elementem empatii. Osoby z wyższym poziomem tego hormonu mogą mieć trudności z identyfikacją emocji takich jak smutek czy lęk na twarzach innych, co może prowadzić do niewłaściwych interpretacji i intencji stanów emocjonalnych innych ludzi. Z biologicznego punktu widzenia testosteron działa na wiele obszarów mózgu, w tym te, które są odpowiedzialne za przetwarzanie emocji i reagowanie na społeczne sygnały. Przykładowo jedno z badań M R I wykazało, że testosteron zmniejsza aktywność w obrębie systemu nagrody mózgu podczas oglądania wyrazów twarzy wyrażających gniew. Empatia jest jednak znacznie bardziej skomplikowana niż tylko odpowiedź hormonalna. Psychologiczne a społeczne aspekty również odgrywają ważną rolę. Testosteron może wpływać na zachowanie związane z dominacją i rywalizacją, które w niektórych sytuacjach mogą być postrzegane jako mniej empatyczne. To z kolei może wpływać na jakość i głębię naszych relacji interpersonalnych. Oczywiście nie każdy mężczyzna z wysokim poziomem teścia jest pozbawiony empatii. Empatia to również umiejętność, którą można rozwijać, niezależnie od poziomu hormonów. Fakt piąty. Testosteron a długowieczność. Zacznijmy od danych empirycznych. Badania epidemiologiczne wykazały, że mężczyźni z niższymi poziomami testosteronu często żyją dłużej. To paradoksalne, zważywszy na związek testosteronu z takimi aspektami zdrowia jak siła mięśniowa czy gęstość kości. Biologiczna perspektywa sugeruje, że wysokie poziomy testosteronu mogą wiązać się z ryzykiem niektórych chorób, na przykład schorzenia sercowo-naczyniowe. Testosteron zwiększa produkcję czerwonych krwinek i może wpływać na krzepnięcie krwi, co jest czynnikiem ryzyka chorób serca, ale to działa w dwie strony. Dodatkowo testosteron może przyczyniać się do nasilenia agresywnych zachowań i ryzykownych decyzji, co teoretycznie może skracać życie. Należy także wspomnieć o badaniach na zwierzętach, które wykazały, że ograniczenie funkcji rozrodczych często prowadzi do wydłużenia życia, co może mieć swoje odbicie również u ludzi. Jednak nie musi. Pamiętajmy, że związek między testosteronem a długowiecznością nie jest prosty. Niski poziom testosteronu może wiązać się z problemami takimi jak zwiększone ryzyko osteoporozy, utrata masy mięśniowej czy spadek libido. Te czynniki mogą wpływać na jakość życia i zdrowie w starszym wieku. Podsumowując, dyskusja o testosteronie i długowieczności jest znakomitym przykładem na to, jak złożone są interakcje między hormonami a długoterminowym zdrowiem. Nauka nadal poszukuje odpowiedzi, które pomogą nam lepiej zrozumieć te mechanizmy i potencjalnie wykorzystać wiedzę o hormonach do poprawy jakości i długości życia. To tyle na dziś. Ja Cię zapraszam do obejrzenia moich poprzednich materiałów i przede wszystkim zostawienia suba i łapki w górę. Jest to dla mnie mega ważne, aby mieć motywację jeszcze większą do nagrywania materiałów dla Ciebie. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.